Cześć wszyscy, nazywam się Maja Szewczak i witamy do 5 sposobów. Dzisiaj mamy 5 zielonych koralików na 5 różnych sposobów dla lalek. Są i zielone, i przezroczyste i dzisiaj ich użyjemy. W tym domku dla lalek robię kuchnię i na pierwszy sposób zrobimy szafkę kuchenną ze zielonym światełkiem. Szafka jest z dekturki i drzwiczki i będą się zaświecać i to będzie najciekawsza część, to będzie te drzwiczki, ale i tak potrzebujemy najpierw w szafce dodać szufladki na rzeczy w kuchni. Półki gotowe, teraz trzeba pokolorować niebieskie tło i dodamy zielonych liści, żeby podekorować, po prostu rysując je. Gotowe i to teraz tak wygląda. A teraz czas na drzwiczki. Na początku narysuj, gdzie przezroczyste koraliki będą dodane, bo i tak będzie trzeba je wyciąć. Miejsca na dekturce po to, żeby się zaświecało. I dodam jeszcze więcej koralików. I to będą kwiatki, że bukiet kwiatków z kokardką. Ale najpierw trzeba wyciąć, co trzeba. Przyszywając drzwiczki mamy tutaj szycie i tutaj. I dodałam kokardkę, co zmienia kolor z ciepłem. A kwiatki to będą się zaświecać. I tutaj muszę dokończyć szycie.
Bukiet kwiatków gotowy z tej strony i z tej. Czas teraz dokończyć zszywanie drzwi do szafki. Żeby dokończyć szycie, to używamy supełków jako liście i w czasie szycia po prostu szyjemy na zielono. Na zewnątrz i w środku. Potem tutaj zszyjemy i gotowe i supełkujemy o tam. Dokończyłam plastikiem. I teraz to dodać do kuchni. I gotowe. Czas na następny sposób. Na kolejny sposób zrobimy garnek, co się zaświeca, gdy się gotuje zupę. I użyjemy tego koralika. Koralik pocięty mocnymi nożyczkami. Czas teraz zrobić garnek. Z koralika zrobimy podstawę. A teraz nakleimy tą część koralika i potem nakleimy to do kawałka papieru. I teraz dodamy koraliki. Ułożyłam to diamencikami. Niech to wyschnie, ale i tak się zaświeca. To, co miało się zaświecać.
Po prostu można pociąć plastikowe diamenciki i zrobić z nich garnek ze światełkiem. Niech to wyschnie, bo próbuję wkładać, ale części muszą wyschnąć, zanim można je dotykać. Ale i tak pokazuję bez światełek i ze światełkami. Pomalowałam białą akrylową farbą i światełko było zostawione, ale i tak bym musiała w animacjach wyedytować te kable, gdzie są światełka, żeby było to dalej ze światełkiem, ale żeby nie było widać kabli. Ale i tak. Teraz trzeba dokleić uszka do garka. Uszka doklejone. Teraz trzeba z róży plastikowej dokleić o ten zielony kawałek jako pokrywkę do garka. I niech to wyschnie. I gdy wyschło, to pokoloruję wszystko na niebiesko. Gotowe, zaświeca się. Tak jak powinno. I się zamyka. I czas na kolejny sposób. Na trzeci sposób z tego koralika zrobimy ogórkowe mydło. Dla lalek, żeby myły ręce, ale najpierw trzeba obciąć części. Obcięłam czubek i kawałek Dziurki na przeszycie tego. A teraz trzeba zrobić zlew. Zrobiłam zlew. A teraz, kiedy mamy zlew przyklejony, to przykleję też to kuchenne mydło. Po prostu dodam tego kleju do zlewu i naklejamy mydło, że butelkę z mydłem ogórkowym. Mydło ogórkowe doklejone, ale musi wyschnąć. Ale i tak lalki mogą korzystać z mydła w kuchni. Czas na następny sposób. Zlew łącznie z mydłem gotowe. Czas na następny sposób. Roślinka ogórkowa w ogórkowym mydle. Dobra, czas na kolejny sposób. Z zielonego koralika można zrobić owoc kiwi. Najpierw czarnym markerem pododawać kropki na pestki kiwi, a potem dodamy białą część owoca kiwi, żeby skończyć w kwiatkowym kształcie plasterek owoca kiwi. Po prostu o ten cekin przetnę i dokleję. Klej dodany. Czas teraz na tą białą część i niech to wyschnie. I gotowe. Dodałam też więcej plastiku do zlewu, żeby było i przezroczyste, i żeby było dużo miejsca. Czas na następny sposób. Na kolejny i ostatni sposób z tym koralikiem. Tutaj zrobimy szafkę kuchenną z komputerem.
Ten koralik będzie myszką komputerową. Czas na szafkę. Szafkę można zrobić z zakrątki po płynu do mycia się. Tylko trzeba pokolorować. Gotowe, a teraz zrobić dziurkę na myszkę. Przedziurawione, czas teraz obciąć. Dziura gotowa, obciąć ten kawałek i przykleić. Klej gotowy, czas to wkleić w tą zakrątkę na myszkę komputerową. I niech to wyschnie. Teraz nie dotykać, aż wyschnie. Gdy wyschło, to ja narysowałam tam klawiaturę. Możecie tak zostawić i po prostu prosta klawiatura dla lalek. Albo użyć tego jako zaznaczenie na kolejne dziurawienie, co ja chcę zrobić na zaświecającą się klawiaturę. Trzeba najpierw przedziurawić jeszcze jedno miejsce. Zacznij od przedziurawienia igłą, a teraz o tym trzeba dalej wcisnąć dziurki, żeby były jeszcze większe. Teraz mocnymi nożyczkami kręcić dziurki, żeby były jeszcze większe. To było dużo pracy, żeby to tak podziurawić. Ale teraz jest czas na coś lżejszego. Doklejenie tej klawiatury zrobionej z plastiku. Ale najpierw trzeba pokolorować na Miętowo-niebieski. Bo chcę troszkę niebieskiego, ale żeby pasowało do zielonych rzeczy. Tak samo miętowy niebieski idzie na myszkę. I tutaj bym chciała porobić kolorowo w tej dziurze na światełko, ale na górze niech będzie zielone jak cała szafka kuchenna. Po prostu zeszło to i trzeba markerem poprawić. A teraz dodać koloru tutaj. Niebieskie z wisienkami. I gdy pod stołem zrobione, to czas przykleić klawiaturę i potem zrobimy koralikami wszystkie klawisze na klawiaturze. Tak, żeby to była kolorowa klawiatura. Klej gotowy, a teraz czas na klawiaturę. I niech to wyschnie. Dodałam przezroczystych diamencików i klawiatura prawie gotowa. Na razie niech wyschnie, bo potem dodam kropek czerwonego. Dokleiłam też ten kawałek plastiku jako ekran. Niech to wyschnie. Pozostały haczyk z tego koralika. Jeżeli masz o to, to możesz podekorować biurko komputerowe. Pokolorowane i wyschło. I gotowe. Czas sprawdzić. Ale wygląda ze światełkami. I koniec pierwszego odcinka 5 sposobów. Co myślicie o tych 5 sposobach? Proszę powiedzieć w komentarzach i pa wszyscy, zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa!